Witam w kolejnym odcinku Gurgo Recenzji. W tym odcinku zabierzemy się za konsumpcję super fuzowego deseru czekoladowego. Zrobię go z czekolady. Patrzcie, czekolada z masłem. Wstawiamy ją do mikrofalówki. To pierwszy etap przygotowania tego wspaniałego deseru. A, uuu, kolejna porcja. I dodajemy do siebie. Zatem tak, stopiłem tylko czekoladę. To każdy umie y, zrobić. To nie jest super deser. To jeszcze nie jest ten fuz. Do fuzu trzeba dodatków, ozdób. O, mm. Kawowe, kawowe ozdoby. O. Mam jeszcze pianki. <laughs> Ale to jeszcze nie koniec, bo potrzeba jednego składnika. Tak cukru! O! Niedobrze. Zatem tak, mdło mi się zrobiło, bo yy, no, nie mieszałem jakoś wzórnie składników. Wszystko było słodkie w jednej kategorii, ale no, kawa była trochę za gorzka i yy, no. Do widzenia. No w każdym razie polecam, polecam, ale no jedźcie albo powoli, albo mniej kostek cukru, albo mniej kawy. Do widzenia. Pianki, one ten, w wodzie się ten nie rozpuszczają, mimo że są cukru dość dużo. No, trzeba je wyjąć i dać do kosza niestety. Ach, no ucieka, śmieszna pianka. Patrzcie, sukces!